Cześć, tutaj Dawid Kosiński ze Spider's Web. Znajdujemy się właśnie w Złotych Tarasach, gdzie Orange zaprezentowało swoją nową ofertę Love. Jest to oferta, która łączy w sobie telewizję, telefonię komórkową, telefonię stacjonarną oraz internet światłowodowy, czyli wszystko, czego potrzebuje osoba korzystająca z nowych technologii. Największym wyróżnikiem nowej oferty jest prostota. Umowę się podpisuje raz, montaż też jest jeden, jedna opłata aktywacyjna, wszystko trzeba zrobić tylko raz, żeby korzystać ze wszystkich usług Orange. Największą zaletą oferty Love jest niska cena, która wynosi 69 zł w pierwszym roku trwania i 99 zł w drugim roku trwania i to jest już cena za wszystkie usługi wchodzące w skład tej oferty. Ale nawet jeżeli zdecydujemy się ją rozszerzyć, będziemy chcieć mieć szybszy internet, na przykład 300 megabitów na sekundę, to wtedy i tak będzie tanio, ponieważ cena tej oferty wzrośnie do 89 zł, a później do 119 lub 129 zł. To jest naprawdę niezła oferta. Bardzo ważnym elementem tej oferty są też sprzęty, ponieważ to od nich zależy, czy wykorzystamy pełnię możliwości tego świetnego internetu światłowodowego. I mamy tutaj właśnie po pierwsze nowy Funbox 3.0, który po raz pierwszy w historii obsługuje Wi-Fi AC i do tego 4 razy MIMO, czyli może wyciągnąć Wi-Fi o maksymalnej przepustowości 600 megabitów na sekundę. Oprócz niego mamy dekoder nowy produkcji Samsunga, który jest bardzo responsywny, bardzo szybki i obsługuje obraz 4K, co jest naprawdę bardzo ważne. Pozwala też na nagrywanie trzech źródeł materiału na raz i przy tym oglądanie jeszcze jednego zupełnie innego. Mówiliśmy o ofercie, mówiliśmy o sprzętach, ale fajne są też usługi dodatkowe i taką usługą jest właśnie aplikacja do Orange, która pozwala między innymi kupować wspólnie materiały. Nie jest tak, że ja kupuję materiał, film i tylko ja mogę go obejrzeć. Mogą obejrzeć go wszyscy domownicy, kiedy chcą. Bardzo istotne jest też, że ta aplikacja łączy się z telewizorem. Jeżeli jakiś film oglądasz i przerwiesz na przykład w połowie, idziesz później do autobusu, bierzesz smartfon, odpalasz aplikację, ten film oglądasz dokładnie od tego momentu, w którym skończyłeś oglądać. To się powoli robi standard, ale to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, które pokazuje tylko, że dzisiaj treści multimedialne możemy konsumować w absolutnie każdy sposób. W domu, w podróży, czasami nawet w pracy, choć tego nie polecam. Ja Wam krótko opowiedziałem już o nowej ofercie Orange Love, ale postanowiłem też spytać o nią inne osoby. I teraz opowiem nam o samej ofercie, o tym, z czego ona się składa, z czego ona wynika, rzecznika prasowego firmy Orange, Wojtka Jabczyńskiego.
Nowy dekoder, który umożliwia odbiór telewizji 4K. Drugim urządzeniem, które serdecznie polecam, jest nowy Funbox 3.0 z podejrzewam najszybszym Wi-Fi'em w tej chwili na rynku. I to są dwa podstawowe urządzenia, które pozwalają w naszym domu mieć zarówno ofertę telewizyjną, jak i fantastyczny dostęp do internetu.
Ja myślę, że jedynym unikatowym w tym momencie operatorem, który może zaoferować tak duży pakiet, ja mówię o światłowodzie, mówię o telewizji 4K, jest Orange. Jesteśmy z tego bardzo dumni, że jako pierwsi umożliwiliśmy klientowi aż tak bogatą ofertę za bardzo rozsądną cenę. Otrzymujemy jeden rachunek w jednym czasie, bardzo prosty sposób później rozliczania się za usługę.
Orange w tym przedsięwzięciu ma głównego partnera firmę Samsung, która dostarcza tutaj telewizory 4K i dekodery 4K. I postanowiliśmy o te sprzęty spytać Olafa Krynickiego, czyli rzecznika Samsunga.
Musi być dobry sprzęt, musi być dobra przepustowość łącza, czyli tutaj światłowód się świetnie sprawdza. I oczywiście muszą być dobre te terminale, w tym wypadku telewizor, no i przekaźniki, czyli dekoder. Tak? Są już niektóre kanały w ogóle też w rozdzielczości 4K, tak, dostarczane przez platformy czy satelitarne, czy cyfrowe, kablowe. Coraz więcej filmów jest też na 4K dostępnych w ogóle w ofercie, takie, które możemy pobrać z biblioteki. Ludzie sami nagrywają też w rozdzielczości 4K. I myślę, że to jest właśnie ten moment, kiedy trzeba być w tym segmencie wysokiej rozdzielczości.
Orange, jak to Orange, operator komórkowy ma w ofercie wiele smartfonów, tabletów, innych urządzeń mobilnych, ale teraz do tej oferty, ponieważ skupia się ona na telewizji, można dobrać też telewizor. I to telewizor nie byle jaki, bo model od Samsunga obsługujący rozdzielczość 4K. I ten telewizor w tej ofercie nie jest przesadnie drogi, bo na start za niego trzeba zapłacić od 349 zł, a później rata za niego wynosi 90 zł. W porównaniu z tą tanią ofertą może to się wydawać dużo, ale łączny rachunek, jak na usługi różnego rodzaju i do tego fajny telewizor, i tak nie będzie zbyt wysoki.
Dociera mnie do 30 czy do 60 uczniów, których miałabym możliwość uczyć bez internetu, a tak ogląda mnie 200 tysięcy osób. No to ja mam takie poczucie, że moja praca więcej znaczy, no i trochę bardziej zmieniam świat. A ja właśnie to bym chciała robić, ja bym chciała zmieniać świat na lepsze. <laughs>
Panie dyrektorze Twittera, mamy tylko jedno pytanie. Czy nowa usługa Orange nadaje się do Twittera?
Tak.
Krótko powiedziałem Wam o nowej ofercie Orange, ale to był zaledwie skrót informacji. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat tej fajnej oferty, artykuł na ten temat znajdziecie pod filmem, zostanie zalinkowany. Jeżeli uważacie, że przydałby się Wam internet światłowodowy, łapeczka w górę. Jeżeli za to lubicie telewizję 4K, przycisk subskrybuj. No i widzimy się niebawem. Cześć!